Projekt Zejście oparty jest na powieści norweskiego pisarza, poety nieżyjącego już, Tarjei Vesaasa pod tytułem Pałac Lodowy. Jest to powieść o przyjaźni dwóch dziewczynek, przyjaźni, która bardzo krótko trwa, właściwie dopiero się zaczyna. Zaczyna się taką obopólną fascynacją, ale jest w tej przyjaźni też coś takiego dziwnego, coś, co nie zostało do końca dopowiedziane, zwerbalizowane, jakaś taka tajemnica. Dlatego też następnego dnia jedna z tych przyjaciółek, obawiając się, że ta druga być może dziś nie chcieć jej zobaczyć, albo że być może dziś może nastąpić jakiś cień nieporozumienia, zamiast do szkoły wybiera się do wodospadu zamarzniętego, do pałacu lodowego. Ten pałac lodowy w pewnym sensie jest czymś takim, co ją przyzywa do siebie. I ona zafascynowana, im bliżej się podchodzi do tego wodospadu, najpierw słyszy jego szum, później w pewnym momencie go widzi, zaczyna wchodzić w szczeliny pomiędzy tymi soplami, czy pomiędzy tą dziwną konstrukcją, coraz bardziej się w nim zatracając. Także jest to też powieść, która mówi o naturze, która z jednej strony jest taką siłą niszczącą i taką wielką siłą jak gdyby wszechogarniającą. Jest to też książka o żałobie, o przepracowaniu pewnej traumy i później na końcu o powrocie do życia, gdzie też w tym momencie, kiedy ona jak gdyby powraca do życia, następuje przełom, ponieważ zima przychodzi wiosnę, pałac lodowy się załamuje I rozpływa. I te wątki, które się łączą i pojawiają w sztuce Magdy i w tej powieści, czy też tej baśni, opowieści, Magda starała się odtworzyć w projekcie. W projekcie, który miał być czymś w rodzaju ilustracji do książki, chociaż trudno to powiedzieć, to nie chodzi...
No właśnie chciałam powiedzieć, że on nie jest ilustracją do książki.
Dokładnie tak, mówisz o powidoku pewnym.
Nie, właśnie jest taką emocją tak naprawdę, która mi pozostała, która przez lata właściwie gdzieś tam we mnie siedziała, aż wybuchła właśnie tutaj też poniekąd dzięki tej przestrzeni, która mi bardzo zaczęła sprzyjać. Gdybym może miała tak w jednym zdaniu powiedzieć o tym projekcie, bo też chciałabym, żeby Państwo sami sobie swoje klucze znaleźli, jakby swoje drogi, swoje zejścia. To ten projekt jest o takim momencie przełomowym, gdzie tak naprawdę, że wiadomo, że jeśli damy ten jeden krok dalej, to wiadomo, że już potem nie będzie tak samo nigdy, już tak jakby ta sytuacja sprzed tego kroku nie powróci. Więc mam nadzieję, że Państwo odnajdą jakąś taką swoją własną emocję w tej wystawie, swoje własne zejście, może niekoniecznie takie w stronę śmierci, ale myślę, że może zejście w głąb siebie, w głąb pałacu, który gdzieś tam czasami w sobie budujemy.